Hej, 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 witajcie ponownie. Wracamy do Graveyard Keepera. Czyli wgrywamy już ostatniego naszego save'a. I co tam trzeba było robić dalej? Coś chyba z drewnem? Coś, chyba tak. Z czego to kojarzę? To chyba tak. Utniemy to. Tak, te opoły trzeba. A, bo mamy te systemy naprawcze też porobić. To może najpierw to. Okej. I no. I dwa... A tu 8 od razu pójdzie z drewnianych na. Czekajcie. Na razie 4 zrobimy. I zobaczymy, co z tego możemy naprawić. Może już będzie z głowy, ale podejrzewam, że raczej jeszcze nie. Trzeba w końcu do tej piątki dojechać. Dobra. Tutaj jest jakiś. To weźmiemy. Napraw. O, proszę cię bardzo. To jest ok. Tutaj to był, tylko tutaj kamień potrzebujemy naprawić, to ja nie mogę tymi systemami naprawczymi. Dobra, drewniany krzyż naprawimy. I to ogrodzenie. Proszę bardzo. O, i już koniec. Czyli jeszcze z 4 co najmniej potrzebujemy. Od razu, słuchajcie, zrobimy 8. A nie, 8 nie zrobimy, bo brakuje nam gwoździ. To gwoździków trochę porobimy. Słuchajcie. O, gwoździki. Proszę bardzo. Tam mamy gwoździków. Teraz 8 pewnie tych będziemy mogli zrobić. Dokładnie. I zrobimy 8 zestawów naprawczych. Czyli musimy jeszcze raz iść spać. <laughs> No troszkę niestety. Tak to wygląda. Ale już będziemy przynajmniej mogli odprawiać mszę. Z tego co pamiętam, to po wbiciu tego piątego poziomu ozdób można będzie odprawiać mszę i zarabiać na tym, a to jest też dosyć istotne, bo nam kasy potrzeba. Dobra.
Robimy tak. To odłożymy. Dobra. I idziemy. Ile mamy już punktów? Minus 8. No, nie jest najlepiej. Tego trzeba też nowe nagrobki porobić na te tutaj. Wtedy będzie lepiej. Podam. Naprawić nagrobek. Proszę bardzo, już tylko minus 4 zostało. Proszę bardzo. Wszystko, co było z drewna, zostało naprawione. No i dobrze, że 8 zrobiłam, widzicie? Bo brakłoby. To teraz te kamienne trzeba porobić. Zestawy naprawcze. Teraz zobaczymy, gdzie je się robi i z czego. Kamienne. Obrabiarka kamienia. To pewnie tu. Tu jest za mało miejsca. Tu by było dobrze, ale niestety to jest tam. No nic, no to tutaj będzie stało. Ciekawe, czy tędy mogę przejść. Dobra. I teraz tak. Kamienny zestaw naprawczy. Gliny potrzebuję. A jak ja mam zdobyć glinę? Może były w tych dołach. Ale jak ją mogę wydobywać? Czy mogę w ogóle glinę wydobywać? No tutaj widzę, że na razie nie. Czekajcie. Czyli nie. Posłuchajcie, czyli już kamienne odpadają, bo potrzebujemy gliny, a gliny wydobywać nie możemy, czyli mamy zablokowane. Więc musimy robić nowe nagrobki. To będzie tu? Nie. Tu. O, i tutaj byśmy mogli robić nowe nagrobki, zobaczcie. Czyli bierzemy to. Możemy już niby robić nowe nagrobki. Zobaczmy. Gadam, możemy. I to chyba był nawet lepszy pomysł. Zaraz zobaczymy, jakich rzeczy potrzebujemy.
Znaczy jakich? Ilu? W tej chwili potrzebujemy raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 nagrobków. 11 nagrobków, czyli 22 kamieni. To idziemy już łupać kamienie. No za dużo to ich tutaj nie leci, no ale zawsze coś. O, zardzewiały kilof. Trzeba go naprawić. Babam. I odłożymy od razu to, to. Potrzebne. Czyli jeszcze 4. Potrzebujemy jeszcze 4 kamyczki. Żeby mieć wszystkie, móc zrobić, no nie wiem, no. Te nagrobki, które potrzebujemy do aktualnych, a przydałoby się mieć też na zapas. Na pewno coś jeszcze przyjdzie. I koniec. Idziemy spać. Lu, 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 lu. Dobra. No jest ranek, pięknie. A ja, słuchajcie, jeszcze tutaj odłożę to. O Boże, w ten sposób to zrobimy, szybciej będzie. Odłożymy, żeby tutaj jedzonko było samo. Przyda nam się. Okej. W sumie możemy zrobić już te nagrobki. A to do ogrodzenia będzie potrzebna deska. Dobra. Na razie nagrobkami się zajmiemy. Potrzebujemy 11 nagrobków. Proszę bardzo. I robimy jeden nagrobek, drugi nagrobek, trzeci nagrobek. Tarararara. I od razu idziemy spać. Bo jak zwykle się ze wszystkiego wyprztykaliśmy. Z całej energii. No czas najwyższy, kurczę, też zacząć jedzonko jakieś robić, ale dopóki ogródka nie mam, to też będzie ciężko.
O, jeden trupek, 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 trupek. Dawać trupka. Dobra. Bierzemy mięsko. Bierzemy zwłoki. I na cmentarz. Tu pochowamy. Dobra. No w sumie jak już tutaj jesteśmy, to możemy od razu postawić nagrobek. Jeden. Bardzo proszę. Drugi. I chyba, słuchajcie, w tym tygodniu już będziemy mieli możliwość robienia. No, już widzę, że będziemy mogli zobaczyć. Pięknie. Bo te nagrobki wystarczają, żeby ogarnąć wszystkie te. Dobra. Oj, oj, oj. Szybko zużywa mi się energia. Dobra. Idziemy spać. Będziemy mieli wszystkie już nagrobki porobione. Czyli nie będzie tak źle. No lulaj, lulaj. Szybciutko, szybciutko. I idziemy dalej robić. Mamy dużo do ogarnięcia. Jeszcze te trzy nagrobki zrobimy. Finito.
A, i mieliśmy wykopać jedno ciałko. Niby to, ale spróbujemy inne, bo tamto jest za fajne. Spróbujemy inne ciałko wykopać i zobaczymy, co z tego wyniknie. Spróbujemy to ciałko wykopać. To też jest fajne. To też jest fajne. Kurde, oba te ciałka są fajne. O, to jest beznadziejne. To jest beznadziejne i to można by było usunąć. Któreś jeszcze jest takie beznadziejne? Nie, no to tamto jest no, takie najbardziej beznadziejne. To usuniemy, słuchajcie. Wyciągniemy to. Ekshumuj. I wrzucimy je do wody. Ojej. Tadam! O! <laughs> No tak. Okej, czyli mam tego więcej nie robić. W każdym razie moim zadaniem będzie pozbyć się ciała, paląc je. A, do miasta, aha. Jak mogę spalić? Wiesz co, jesteś jeden z gości, którzy wyglądają, no, faktycznie są. Dzięki. <laughs> O tym właśnie mówię. <laughs> Ognia i drewna. No, spalenie całego ciała na pewno wymaga odrobiny wprawy. Gdzie mogę je spalić? Przydałoby się jakieś ciche i spokojne miejsce, jak to, w którym medytowałem. Po drugiej stronie drogi przy wejściu do kostnicy niedaleko klifu. No i dobra. No to będę w takim razie tam palić ciała. To by było lepsze, wiecie? I zrobimy tak. Skoro to już ekshumowaliśmy, sprawdzę, czy mogę A, dopiero jak będę miała kościół. Nie, to jeszcze nie. Dobra. To zrobimy tak. A i tak pewnie dzisiaj ciałko przyjdzie, to tutaj będzie już dołek na ciałko. A ja tu wsadzę. Proszę bardzo. To by było najlepsze do tego. Chyba że to jest... No to nie jest najlepsze.
No nic, niech tam będzie. Tu weźmiemy, to usuniemy. I tu damy porządny nagrobek. No już jesteśmy dużo powyżej tego, co powinno być. Proszę bardzo. Mamy porządnie porobione. Tych na razie drewnianych nie zmieniam, dlatego że one i tak dają tyle samo dokładnie, co te kamienne. Więc niech one sobie tam nadal siedzą. Nie przyszło ciałko, a to paskudy nie dali nam ciałka. No i teraz mamy zagwozdkę. Słuchajcie, zrobimy tak. To tutaj na pewno zostawimy. To zostawimy w domku. Mięsko. A te nagrobki to słuchajcie, chyba zaniesiemy tutaj do tej skrzynki. Bo nie ma sensu ich ciągle nosić ze sobą. Tu się mogą przydać. No i jeden taki, ten drugi to po prostu zniszczymy, jeżeli się da. Zaraz zresztą sprawdzimy, czy się da. Sprawdzimy, czy się da zniszczyć. Tutaj nie. O, da się. No to zrobimy tak. Dobra, nie mam więcej. Muszę iść spać. No i od razu lepiej. No, bla, bla, bla. Grzechy to czerwone czaszki, a dobre uczynki to białe czaszki. Czekaj, na dobrą sprawę no, mieliśmy. Aha. Nie, dobra. Lepiej zaopiekuj się cmentarzem, będę się przyglądać. No to się przyglądaj. No i właśnie to jest to, co już pamiętałam właśnie, że jak są ozdoby na nagrobkach, trzeba i czerwone, jak widzicie, czaszki zapełnić i potem dopiero się plusiki pojawiają. Właśnie o to chodzi, dlatego też jakość ciał będzie miała tutaj znaczenie.
Dobra. Ściachamy już do końca to, co tutaj mamy ściachać. Dobra. Możemy w końcu to wsadzić sobie o tu. Niech sobie tutaj siedzi. Metal się tam przetapia. Dobra, co jeszcze mieliśmy zrobić? Bo jeszcze kilka dni zostało do tego. Słuchajcie, pójdziemy sprzedać te... O, po drodze sobie wykupujemy, trochę oczyścimy miejscówkę. Super. Zawsze to trochę więcej punkcików tych czerwonych i zielonych, bo za to dostaję czerwone i te zielone punkciki. O, i kamyczka trochę pozbieram. Nic się nie zmarnuje. No, tutaj jeszcze mogę oczyścić. Już mnie nie będzie wkurzało. A zawsze to więcej kamyczka. Aha, się nie może zdecydować. No i wszystek. A to też mogę? O. I to za to chyba dostanę dużo zielonych z tego, co kojarzę. No właśnie, dużo zielonych, a one się przydają. Więc to muszę powykopywać, żeby więcej zielonych mieć. Ciekawe, czy za zbieranie kwiatków coś dostaję. Nie, za zbieranie kwiatków nie dostaję. To się nawet nie opłaca zbierać kwiatków w takim razie. Chyba że po to, żeby zrobić coś takiego. O, użyj. I zjadłam. <laughs> Dobra. Sprzedamy to, co mamy sprzedać, czyli te dokumenty o pochówku. Dobra. A, dokładnie. Wszystkie cztery. To jest 6 będę miała. Kupimy ten teleportacyjny kamień. Przyda nam się. O, pięknie. Także mamy. I na razie to tyle. O, tutaj kamyczki sobie wykopiemy. Mogą się przydać.
W sumie, skoro tutaj jestem, to też mogę kopać tą kłódkę. Ją wezmę w rączkę i zaniosę. O, nie ma. Nie ma kamyczka, nie dali mi. Ale lipa. Spróbuję jeszcze wykopać, może ta da? No ja też nie dała, ale lipa. Myślałam, że da kłody. Dobra, no nie dała, no to idziemy spać. Trochę tu oczyściłam, bo też będzie mnie wkurzać, że tutaj tak brudno. <laughs> Brudno, znaczy takie zarośnięte krzaczory. Będę chodzić. Tak po trochu, jak będę sobie biegać tutaj nazad, to będę sobie tak czyścić niektóre miejscówki i w końcu to będzie ładnie wyglądać. No tutaj już ładnie wygląda. Tylko jeszcze tam kamień tam na górze. Dałoby się ogarnąć. Ciekawe, czy mogę. Nie mogę. <laughs> Zabrakło mi. Dobra. Idziemy Lulu. Jak się wyśpimy, to dalej zaczniemy. Co jeszcze trzeba zrobić? Co jeszcze? Bo już jutro będzie niedziela, to odblokuję sobie kościół. O, to dam. Prawie wszystkie się przetopiły. Dobra. To pozbieram te tutaj grzybki. Może z nich też coś zrobię. O właśnie, może trochę jedzenia zrobię, żebym miała awaryjnie. Nie będę potrzebowała. Aha. Trzeba pozbierać. Hamulce. Proszę bardzo. No i zawsze to coś. O właśnie. Teraz tak. Damy więcej opału. Tak 150 wystarczy na razie. I przetopimy całą resztę, którą mamy. Powinno wystarczyć te 1300. Dokładnie. Trochę tych sztabek żelaza będziemy mieli. To bardzo dobrze, bo ono i tak się bardzo szybko zużywa. Okej. Tutaj trzeba trochę oczyścić, to sobie od razu oczyścimy.
Dobra, tutaj kamyczki pozbieramy. Pięknie. Teraz tak, tego drzewa nie zetnę, ale to zetnę, bo też mi się przydały kłody. I to jest tu. Powinny być przynajmniej dwie. Gdzie są dwie? Nie ma? Tylko jedna była? Z takiego drzewolca? O, jaka lipa. A, przecież tam na górze były jeszcze te, co wykopywałam. O! O! Dobra, zawsze to coś. A! Cio. O, zniknęły, ale łajzy. Sprawdzimy, co tutaj możemy zrobić. No, to ja rozumiem. I tutaj się przyniesie. Proszę bardzo. Zrobimy tak. Tak. A! Dobra. Teraz możemy pociągnąć. Tak jest. No już tamto sobie przyniosę. No, będzie trochę lepiej już tam. O! Galaretkę może zrobimy, jak więcej tych żelków poubijamy. Dobra. Tu wszystko ogarnięte. O, to wytniemy. Zawsze to czerwone i zielone. No i to wszystko. Potem jak będę mogła te duże drzewa jeszcze ścinać, to je powycinam tutaj. To już było spokój. O, trupek, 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 trupek. Jedziemy po trupka. Nie wiem w sumie, kiedy przyjeżdżają te trupki. Raz przyjeżdżają codziennie, innym razem, kurczę, co drugi dzień. Nie wiem, jak to wygląda. A, bo nam się zepsuje trupek, tak szybko, szybko. Nie ma co tutaj zbierać, tylko szybko. Do trupka.
Wycinamy mięsko i idziemy z tym trupkiem tutaj. Od razu stawiamy nagrobek. No, pięknie. I jutro, słuchajcie, już będziemy mogli odblokować sobie kościół. Z tego co widzę, to już mamy wystarczającą ilość punktów, ale my w tym czasie już musimy iść spać. Idziemy spać, a my widzimy się jutro. Do zobaczenia i dzięki za uwagę. Pa, pa!